Wolniewicz Janina w 1944 roku, 30 stycznia. Urodziłam się w Głęboczku, to jest taka Puszcza Zielonka tam. <laughs> No, a przeprowadziłam się do Grabowa, jak miałam 24 lata. Tutaj urodziły się dzieci, tu się wychowały, no i tak się żyło, nie? No jak przyszłam do Grabowa, to tej chaty już nie ma, co żeśmy mieszkali naprzeciw kościoła. Tam za koło Graczyków, nie? Taka była stara chatka. No to tam żeśmy dostali pokój i kuchnię i tam żeśmy mieszkali. No, bez łazienki jeszcze wtedy. I tam żeśmy mieszkali 3 lata w tej chatce. Potem żeśmy się przeprowadzili do bloku. Też, bo już żeśmy mieli trójkę dzieci, nie mogliśmy się tam też pomieścić. I dali nam w bloku potem mieszkanie, nie? No ale się przyzwyczaiłam szybko, bo tutaj wszystko było na miejscu, nie? I szkoła, i sklepy, i w ogóle wszystko tam musiałam dojeżdżać po chleb, czy tam po coś, bo tam trzeba, sklepu na wsi nie było, tylko trzeba było dojeżdżać. No tak to... No i to, że tutaj właśnie te pegery tak dobrze stały, nie? Że nam niczego nie brakowało, tak, nie? Mąż pracował cały czas, więc no niczego nam nie brakowało, nie? Także tego, żeśmy też chowali se świnki i kurki i kaczki, nie? No to tak nie było, że tam brakowało czegoś tam nam w życiu. No było wesoło bardzo tu, też żeśmy chodzili na takie zabawy różne, wieczorki, nie? Bo to takie wtedy były, <laughs> tu w Pegerach. Świetlica była jeszcze wtedy taka fajna i no to żeśmy tutaj tego nie, się zaklimatyzowali raz, dwa, nie? Dzieciaki chodziły do przedszkola, no to tam był taki ogród janowski, nie? Taki tam fajnie było, dzieciaki się bawiły. Były bardzo ładne te ganki porobione, także ławeczki były, tam można było sobie spacerować z dziećmi. I do parku iść i tam po tym nie potrzeba było po wsi chodzić, tylko w parku żeśmy siedzieli z dzieciakami więcej. No teraz to ten park jest zaniedbany, nie? Bardzo. I tych figurków nie ma, bo to takie ładne figurki były w tym parku. W ogóle fajnie było, nie? Tak zadbane. Jeszcze za pegerów jeszcze, nie? Bo jak pegery się skończyły, to też wszystko się skończyło, nie? I miał kto dbać o to.
Jak tu przyszłam, jak siostra się tu mieszkała, ja tutaj przyjechałam, to miałam 15 lat. To podług tego, co teraz jest, to teraz to jest naprawdę jakby no, w innym świecie była, nie? Bo kiedyś to z błota tu nie można było wyjść. Takie było. <laughs> Te drogi takie paskudne, to wszystko, jeszcze te obory były takie przy drogach, nie? Tego to tak było nieciekawie, nie? Jakieś marzenia na pewno były, ale nie wiem. Pewno, że chciałam pewno dobrego męża, nie? Bo jakby inaczej. Każdy by chciał, nie, żeby nie pił, żeby nie był taki jest agresywny. No i takiego miałam męża. Nie pił, nie palił, pracowity był. No 8 lat już nie żyje. Żeśmy chodzili na zabawy, na potańcówki. No żeśmy się zapoznali na takiej zabawie tam. I potem żeśmy się spotykali, no i przez 3 lata żeśmy chodzili ze sobą. Potem mąż poszedł do wojska. Jeszcze czekałam potem, no to już przyszedł, to żeśmy się pobrali. No, wesele żeśmy mieli też w domu kiedyś, nie? W jednym pokoju się tańczyło, w drugim się jadło. No tak na 40 osób, więcej nie mieściło się, nie? No, ale nie były takie teraz, to tam to w knajpie się zamówi i już jest, nie? No a kiedyś to trzeba było świnie zabić, te placki popiec, wszystko, nie? Zrobić samemu. No i potem trzeba było to wszystko zrobić samemu. Tam kucharki się nie brało, tylko mama i sąsiadka, ktoś tam pomagał i porobili to wszystko. Mąż pracował, tutaj taka była kuźnia i on tutaj miał warsztat swój. Tam na warsztatach nie pracował. Tylko tutaj, bo był mechanikiem od maszyn rolniczych, więc on tu na podwórzu, nie? Był, bo warsztaty były tam z tyłu. No, roboty miał za dużo po prostu. Sam te maszyny robił wciąż, tam musiał siedzieć. To tam nieraz przyszedł do domu, nie zdążył się najeść, to już wołali go, bo maszyna się popsuła jakoś, znów siedział tam robił. To nieraz nie miał kiedy spać, <laughs> bo 4 rano musiał jechać na pole gdzieś tam, nie? Bo się coś zepsuło znowu i tak. No ale jakoś dał radę. Kiedyś to było więcej tutaj tego, bo tu rzeźnia była, nie? Też i piekarnia, i mieszalnia pasz. A teraz to wszystko polikwidowane jest, nie?
Co tam ty golbarz jest teraz wysuszany i dobrze, że to chociaż nie zmarnowało, nie? Bo chociaż to jeszcze istnieje tutaj, bo tak to i obory, to wszystko, przecież to wszystko nie ma nic teraz. Mi się wydaje, że jest tak spokojniej. Może dlatego, że ja już jestem taka wyciszona więcej, <laughs> nigdzie nie idę i nie pracuję, to może nie widzę tego tak dobrze. Nie, no ale według mnie jest dobrze. No, też nie potrzeba nigdzie biegać tam za czymś, nie? Tylko wszystko jest na miejscu. Tylko do lekarza trzeba dojechać, a tak to wszystko jest, nie?